A widzowie, jestem malutkim bobasem i chciałbym zamówić pizzę. O, tylko czemu tu jest tak brudno i jest jakiś straszny pan?
No nie, skończyły mi się składniki, potrzebuję jakiegoś dzieciaka. O, Bobasek, chodź tutaj!
E, co ty chcesz mi zrobić, proszę pana? Ja nie chcę być jako składnik do pizzy.
Muszę cię wsadzić do tego piekarnika, no chodź, nie krępuj się!
Nie, nie, nie chcę się do tego piekarnika uciekać. A, szybko tędy, ten pan mnie goni.
Wracaj tutaj, muszę cię zjeść! Muahaha!
Nie, nie złapiesz mnie, nie, co ty robisz?
Chodź tutaj, łapię cię! Idę teraz wsadzić cię do piekarnika. O tak, będziesz taki smaczniutki.
Nie, nie, nie chcę iść do piekarnika, zostaw mnie! O, to jest jakieś straszne, zostaw mnie!
Ej, wracaj tutaj, muszę cię zjeść, chodź tu!
Nie, widzowie, szybko musimy stąd uciec, bo ten pan dziwny chce nas zjeść, szybciutko! Tutaj nawet jest jakiś inny pan, o nie, wy mnie gonicie, zostaw mnie, Pimpek!
Chodź tutaj, muszę zrobić z ciebie najsmaczniejszą pizzę na świecie!
O nie, widzowie, dobra, musimy teraz w tym momencie szybko uciekać od Pimpka i tutaj jest <gasps> jakiś skrót, dobra, i możemy zamykać nawet, wow, ściany Pimpkowi, nie, tu jest kolejny kucharz!
Ej, zamknąłeś mnie, no ty mały leszczu, chodź tutaj!
O nie, szybko musimy stąd uciec, musimy utrzymać się jak najdłużej. O nie, mój kolega się pali w piekarniku, szybko muszę go uratować!
No nie, co ty robisz? Chodź tutaj, nie pomagaj mu!
Szybko, ucieknij ze mną, nie chcę, żebyś się mój kolega spalił. Szybko musimy tutaj opuścić i tutaj będziemy bezpieczni.
O tak, spokojnie, zaraz cię dogonię, albo dogonimy twojego kolegę i zaraz cię złapałem!
O nie, Pimpek, zostaw mnie, nie wsadzaj mnie do piekarnika! Nie, proszę, zostaw mnie! I w tym momencie się palę, no nie! <laughs> Szybko uratujcie mnie i nie, przegrałem! I ale chwileczkę, w tym momencie teraz ja jestem teraz złym szefem i teraz ciebie złapię. Chodź tutaj, Pimpek, ho, ho, ho.
No nie, co ty zrobiłeś? Puść mnie, ja nie jestem dobrym dzieckiem do piekarnika!
O tak, tutaj mamy jakieś warzywka i teraz ja cię dam do... E, chwileczkę, ty mi uciekłeś, chodź tutaj, ty brzdącu!
Nie, nie dotykaj mnie, szybko zamykam za sobą drzwi, woohoo!
A, Pimpek, dobra, w tym momencie muszę cię złapać, gdzie ty jesteś?
O nie, nie złapiesz mnie, ja uciekam, proszę, nie dotykaj mnie!
Widzę, gdzie jesteś, jesteś tutaj, chodź tutaj, Bobasku.
Ła, ja zaraz umrę, o nie, jestem w twoich rękach!
O tak, w tym momencie wsadzę cię do piekarnika, dawaj, szefie kuchni, tutaj jedno dziecko już jest w środku i teraz tylko ty, ale nie, ty uciekłeś, szybko!
I pomogłem mojemu koledze się wydostać, nie, nie złapiecie mnie do piekarnika, a!
O tak, mam cię, Pimpek, teraz to już jest twój koniec, zobacz, wsadziłem cię, <laughs> hehehe, teraz się spalisz.
Proszę, wszystko, tylko nie to, o nie, przegrywam!
<gasps> O nie, oni się tutaj uratował i chwilę, ja przegrałem, o nie, teraz ja jestem znowu Bobasem.
Mwahaha, o tak, chodź tutaj, teraz ja cię złapię!
O nie, prawie bym ci zamknął przed nosem drzwi, ale dobra, ty jesteś chyba dobry w tą grę, dobra, muszę szybko uciec, widzowie, o to w tej grze chodzi, musimy szybko uciekać przed Pimpkiem i blokować mu drzwi.
No co ty zrobiłeś? Wracaj tutaj, dlaczego ty zablokowałeś drzwi?
O nie, chwileczkę, tu jest drugi kucharz, o nie, czy chwileczkę, złapaliście mnie.
O tak, bardzo dobrze, jesteś teraz w piecu!
<laughs> Widzowie, jestem bardzo uwięziony w piekarniku. O nie, pomóż mi szybciutko, o tak, kolega mi pomógł.
O nie, chodź tutaj, złapię twojego kolegę, muahaha, wsadzam go teraz do piekarnika!
O nie, czemu wy mu to zrobiliście? Dobra, muszę uratować mojego kolegę. Dobra, w takim razie szybko tędy przejdźmy i uwaga, uratujmy go szybko z tego piekarnika i szybciutko uciekajmy.
Wracaj tutaj, co ty zrobiłeś? Miałem cię zjeść, no nie, ty to zaraz wygrasz!
O tak, szybko tędy w górę i jestem w kiblu. Co to jest za miejsce? Nie, Pimpek, zostaw mnie!
Chodź do piekarnika, nie uciekniesz mi!
<laughs> O nie, ale to było lipne. Ale teraz znowu ja jestem tatą, hy, hy, hy. Chodź tutaj, Pimpek, to będzie najszybsza wygrana.
No nie, co ty zrobiłeś? Czemu ty mnie od razu wsadziłeś do piekarnika? A, zostaw mnie!
Ale to było proste. I dobra, w tym momencie ja jestem kucharzem, a ty, Pimpek, tutaj sobie latasz, ale na początku wezmę tego niebieskiego.
O nie, a ja zamknąłem drzwi, muahaha, nie złapiesz mnie!
Widzę cię, Pimpek, jesteś tutaj, chodź tutaj, Bobasie.
Nie, patrz co robię, bum, nie przejdziesz!
Ej, ty zamknąłeś drzwi, o ty spryciarzu, gdzie ty uciekłeś?
Dobry jestem, co nie, ale ty mnie możesz złapać. Ła, ile tu jest osób, nie, co ty robisz?
Chodź tutaj, Pimpek, uwaga, i mam cię na rękach. Teraz muszę cię tylko wsadzić do pieca.
No nie, co ty robisz? Wypuść mnie, a masz, ugryzę cię!
O nie, uciekłeś, gdzie ty jesteś, Pimpek? O, ty mały bachorze, zaraz cię znajdę.
Mwahaha, nie złapiesz mnie, ale ja się ukryłem teraz, nikt mnie nie znajdzie.
A, dobrze, że twój kolega przynajmniej się pali. Tak jest, teraz musimy znaleźć ciebie. Chodź tutaj, Pimpek, o tak!
No nie, co ty zrobiłeś? Ja chciałem go uratować!
O tak, wsadziłem cię i teraz ty wygrałem tą rundę, ale chwileczkę, teraz ja jestem bobasem. No nie, szybko muszę to wygrać.
Teraz ja ciebie złapałem, o tak, tylko gdzie tu jest piec? Nie widzę żadnego pieca!
O tak, zostały trzy sekundy, chyba zostanę wypuszczony, uwaga i o tak, udało mi się, uciekaj, uciekaj, Luczek!
Chodź tutaj, co ty zrobiłeś? A, muszę cię wziąć na ręce, no chodź, ja nie jestem taki zły.
Nie, Pimpek, dobra, muszę tutaj być, okej, dobra, i szybko uciekam, no nie, to jest takie ryzykowne.
Co ty robisz? Chodź tutaj!
Nie, dobra, szybko muszę tędy uciec, widzowie, i tędy tutaj jest jakaś kratka, szybciutko, nie, złapali mnie!
O tak, bardzo dobrze, teraz ty idziesz do piekarnika!
O nie, <laughs> chyba to przegrywam, <laughs> teraz się spalę. Ale dobra, w tym momencie ostateczne starcie, Pimpek, teraz na pewno mi nie uciekniesz.
Proszę, nie rób mi krzywdy, co ty zrobiłeś?
O tak, Pimpek, mam cię, bobasku, a teraz ja będę złym tatą i zrobię z ciebie pizzę. Chodź tutaj do tego piekarnika. E, chwileczkę, ty mi uciekłeś!
Tak, uwaga i haha, zamykam za tobą drzwi, nie znajdziesz mnie tutaj, sorry!
O tak, znalazłem cię i zobacz, jesteśmy w kibelku. Dobra, w tym momencie dam cię do piekarnika.
No co to ma być? Nie, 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 no co ty zrobiłeś?
Hehehe, Pimpek, dobra, teraz będę stał i się patrzył, tak, i nikt ci nie pomoże.
Poczekaj, jest jeszcze dziesięć sekund, proszę, uratujcie mnie ktoś!
Będę sprawdzał, czy nikt nie chce cię uratować i hehehe, dobrze. Teraz, o nie, tu jest jakaś osoba, szybko, musimy ją złapać, szybciutko tego zielonego.
Nie, uciekaj, Bobasu, Nie daj się złapać!
Dobra, muszę go złapać chwileczkę i mam go, tak, teraz tego bobasa wcisnę teraz do tutaj, żeby się zmiażdżył.
No nie, co ty robisz? Ty jesteś najgorszą osobą na świecie!
O tak, udało się! Ale chwilę, nie, teraz ja jestem bobasem, nie, Pipek, nie bierz mnie!
Tak, zabiorę cię, chodź tutaj. O tak, teraz ja cię spalę.
O nie, Pipek, dobra, <laughs> jeżeli to zrobisz, to przegram całą grę.
Ja ci nie pozwolę uciec, lecisz teraz do piekarnika.
<laughs> O nie, widzowie. I chwileczkę, o nie, tutaj jest więcej tych kucharzy, co chcą mnie zjeść, szybko uciekam!
Luczek, chodź tutaj, o tak, mamy cię!
O nie, proszę, pomóżcie mi, ja nie chcę być w piecu, no nie, ja tutaj się tak bardzo spalę.
Nikt ci nie pomoże, zostajesz tu na zawsze!
Pomocy! <laughs> Wow, ktoś mnie uratował, dobra, szybko uciekam!
No nie, co to miało być? Wracajcie tutaj, bachory!
O nie, dobra, szybko, muszę się ukryć przed Pipkiem, może tutaj w śmieciach, o tak, to jest dobra kryjówka i tutaj widzę wszystko, o nie, tutaj są kucharze!
Nigdzie się nie ukryjesz, wracajcie tutaj, bachory! O, widzę kogoś!
Jestem w śmietniku, dobra, gdzie jest mój kolega? Tam wszyscy go gonią, no nie, ale to jest przykre!
Chodź tutaj, Luczek, na pewno cię złapię! Mwahaha!
O nie, Pipek, zostaw mnie, błagam, błagam, bo jej zamykam ci drzwi, o tak!
Co ty zrobiłeś? Chodź tu i tak cię złapię!
O ja, ile tutaj jest kucharzy, każdy chce mnie zjeść i nie, ktoś mnie złapał, pomocy!
Dobrze ci tak i jesteś w piecu!
<laughs> Ale to jest przewalone, no i chyba przegrywam. A teraz ja jestem zły. <laughs> Chodź tutaj, Pipek, zrobimy z ciebie pizzę.
Nie, co ty mówisz? Ja nie chcę być pizzą, co ty mi robisz?
Ej, czemu ty tak uciekasz?
Nie, proszę, zostaw mnie, ja uciekam gdzieś tutaj, na drugi koniec mapy!
A, muszę cię złapać, dobra, szybciutko, gdzie ty jesteś? Czemu ty tak uciekłeś szybko?
Zobacz, jak ja potrafię skakać! Nie, ty mnie złapałeś!
O tak, Pimpuś, i w tym momencie wsadzam cię tutaj.
A, co ty zrobiłeś? No nie, teraz się palę!
Hehehe, o tak, zrobimy z ciebie bardzo dobrą pizzę. Teraz musimy stąd wyjść i udało się!
No co ty zrobiłeś? Ła, spaliłem się!